Czy na Twitch TV jest coś w rodzaju partnerstwa jak na YouTubie? Tak, jest. Tylko że jest fajniejszy. Ja go mam, na YouTubie nie mam. Bo mi zablokowali kartę przychodów, a Machinima się do mnie odezwała, ale mam zablokowaną kartę przychodów. Bu. Dobra, lecimy z tym wszystkim już normalnie. Witam wszystkich serdecznie oraz gorąco. Ja nazywam się Emil, to jest kanał EmStarcraft, a to jest, jeżeli się nie mylę, zapalenie górnych dróg oddechowych. O Boże, jedyny. O, powietrze. Powietrze, ja sobie okno otworzę. Witam was serdecznie w kolejnym meczu Terran kontra Zerg w dniu dzisiejszym Forgg kontra darkforce. Forgg gracz z Korei, który aktualnie jest w Francji, jeżeli się nie mylę, gra dla teamu Millennium. Jego przeciwnikiem w dniu dzisiejszym jest natomiast darkforce, gracz, zaraz wam powiem skąd, żeby nie skłamać. Nie lubię kłamać, wydawało mi się cały czas, coś obijało uszy, że on jest z Rumunii, ale to może tylko mi się obijać, bardziej mi się pasuje, że on jest z Niemiec, więc on jest z Niemiec, a nie z Rumunii. Z kim mi się pomyliło z tą Rumunią? Totalnie bez znaczenia, ale darkforce bardzo często występuje w jakimś programie o StarCrafcie w streamie niemieckim. Więc dobra, proszę Państwa, kolejny mecz przed nami w dniu dzisiejszym, to już jest ostatni mecz Gigabyte Nvidia Invitational 3. Po tym wszystkim, jak to się skończy, zobaczę, jak szybko to się skończy, w jakim stanie ja będę i czy pójdziemy na MSI Pro Cup, który zaczyna się już w tym momencie się, jeżeli się nie mylę, zaczął na serwerze amerykańskim, więc tam się wbijemy i spróbuję to oczywiście streamować dla Was również, więc masa dobrych gier w dniu dzisiejszym. Część już była, część na YouTubie wyląduje, część jest na YouTubie, nie wiem, w sumie jestem troszeczkę w marnym stanie, no marne są te komentarze wyjątkowo dzisiaj, jeżeli o mnie chodzi, gdyż raz mylę się na potęgę, a dwa, no słyszycie, dziwne dźwięki wydaje, tu jedna rzecz jest tylko źle ustawiona. O tak, teraz jest o niebo lepiej. Ja sobie lepiej wolę zaznaczać te jednostki, żebyście wy to widzieli oczywiście, więc szybko. <coughs> Chwila, moment. Okej, dobra, już jestem z powrotem z wami. Musiałem się troszeczkę sztachnąć tutaj, żeby płuca zaczęły działać tak jak trzeba. Zapalenie górnych dróg oddechowych, jej!
To jest zawsze przyjemność, więc mamy gaz ze strony Zerga, mamy szybką ekspansję ze strony tej Forgg. Jak już powiedziałem, gracz z Korei, Darkforce, zaraz wam powiem coś ciekawego ten gracz wygrał. Mapa to oczywiście Metropolis, a na temat Dark Force'a pokażcie mi tutaj dokładnie, co się dzieje. O, tutaj gdzieś znalazłem na Team Liquid, że to jest gracz, który lubi grać spokojne, solidne makrogry, czasami dodając do tego all-iny, co delikatnie można powiedzieć, że ktoś lubi grać all-in, dodając do tego spokojne gry. Cóż tutaj ciekawego wygrał, no to zobaczmy. World Cyber Games German Qualifiers, North American Star League Season 1, RO8 się dostał Zotac Cup w September rok temu, wygrał Polar Fruit, nie wiem, co to jest, co to jest. ESL Pro Series German Spring 2012, trzecie miejsce i trzecie miejsce w WCS German Nationals, więc trochę tutaj pograł sobie ten gracz. Mamy więc Helion ze strony Forgg, gracza z Korei, o nim za chwilę. Bardzo mi się podoba umiejscowienie tego bunkra z tego względu, że może bronić zarówno wejścia do rampy, jak i tutaj wejścia, chociaż ciut bardziej w prawo może mogło być ciut bezpieczniej, gdyby jakieś roache próbowały się tutaj wbić, no ale to jest i tak ogólnie rzecz ujmując mapa olbrzymia, więc jakieś timing pushe średnio czasami wychodzą przy Zergowi oraz Terranowi na tej mapie, ale jest fajna na dropy oczywiście tu od tyłu. Z drugiej strony Zerg może bardzo ładnie tutaj bronić. Zobaczmy, czy coś ważnego się stało. No okej, dobra, jak zwykle coś przyjemnego musiało się tutaj pojawić. No i dobra, Forgg, na temat tego gracza parę słów. Parę słów powiedzmy. Gracz, jak już powiedziałem, z Korei aktualnie jest w Francji, w ProHouse'ie, jeżeli się nie mylę, mieszka, ale to może o nim później zobaczmy w następnej grze, zobaczmy tutaj, co się dalej dzieje. Overlord przelatuje, chce zeskautować, no i zobaczy dosyć dużo tutaj. I teraz jest pytanie takie, do czego tutaj dojdzie do wymiany? Czy będzie tutaj Starport z... no, to jest teraz pytanie. Więc Banshee ze strony Forgg najprawdopodobniej będą. Jeżeli się nie mylę, Banshee powinno się pojawić w tym wszystkim, a kolory i umiejscowienie, o tym zupełnie zapomniałem, przepraszam Was najmocniej, teraz już jest dobrze. Więc Hellion sprawdził, że nie ma trzeciej bazy, nie było jej, więc dobrze, jest Cloaking Field, jest w drodze Evolution Chamber, ale kończy się robić też Hive, więc Overseer jakiś się tutaj za chwilę pojawi. Heliony będą próbowały wjechać sobie do środka i Boże jedyny, ale sobie teraz władowały się do środka. Mam dziwne wrażenie, że Darkforce w tym momencie nie będzie zadowolony z tego, co się stało, bo Barbecue Cars właśnie się władowały i robią, jak już powiedziałem, barbecue. No i teraz pięknie Heliony tutaj się ustawiają w kolejce.
żeby dać się ubić. 13 harvesterów już zabitych, do tego kolejne dwa Heliony jadą sobie tutaj od dołu, więc kiedy tutaj u góry coś się będzie działo, od dołu dwa Heliony wpadną i dobiorą się do tego. Oj, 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 tylko uwaga na te lingi, tutaj jeszcze próbuję to wymikrować, oj, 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 oj. Naprawdę dobre barbecue cars, do tego Banshee, które za chwilę podleci. Forgg zagrał taki dosyć standardowy build, coś na co powinien być Zerg przygotowany, a proszę bardzo, jak się przeciwnik władował do niego. No i już jest te Banshee, 19 harvesterów zabitych, więc bardzo ładnie. Bardzo ładnie został rozegrany. Kolejne tutaj drony, jeżeli będą padały. Oj, jest Cloaking Field troszeczkę tutaj niepotrzebny w sumie. Można było uciekać, bo Overseer już się zrobił, ale i tak ekonomicznie Zerg dostał po tyłku porządnie, 30 do 36 ilość harvesterów stracona, podwójna rafineria u dołu, podwójna u góry, no i trzy raksy zostały dostępne podczas tej akcji. Jakiś upgrade, oczywiście Stimpack w drodze. I tutaj nie zmienia cały czas Forgg, nie wymienia się, bo nie cały czas chciał grać Helion Banshee. Dosyć ciekawie to będzie wyglądało, no tymi Helionami będzie tutaj próbował jakoś się wbić z boku, kiedy przeciwnik nie zauważy, co się dzieje. Do tego oczywiście Helion bardzo mile widziane, żeby pozbywać się tych lingów, ale wydaje mi się, że Forgg zauważył, że Spire jest w drodze. Zaraz się zorientujmy, czy on widział, że jest Spire. Nie ma pojęcia, że jest Spire, więc może być ten mały problem, bo 7 mutali już się szykuje. No i teraz zobaczymy, ile jednostek da radę zabić dodatkowych. Niezbyt wiele tutaj na to wygląda. Tu już dwie zostały zabite. Jeszcze ładnie w sumie tutaj mikruje. Ładnie przeleciał. 4 jednostki zabite. No i to jest moment, żeby się wycofać, ale mutale za chwilę wylecą. Co ważne, podleciał tędy, zobaczył i myślę, że się podejrzewa, co się za chwilę będzie działo. No i właśnie mutaliski już wylatują, żeby upolować. A tutaj Banshee kolejne się dostało do środka i teraz Overseer poleciał gdzieś tam daleko i Banshee po prostu maltretuje linię. Nic tutaj nie zostanie, po prostu było i nie ma i znika. I Overseer za chwilę skończy się robić, ależ piękne to było. Ile tych harvesterów zabitych? Już 35. Myślę, że nie jest zadowolony Darkforce z tego wszystkiego, jak to wyszło. Tym bardziej, że tak gazu nie wydobywa, jedzie na dwóch, no tutaj nie ma pełnego wydobycia w tych gazach, co ma. I au, to naprawdę bolało. No i to jedna wieżyczka już oczywiście pięknie ostrzelała parę tutaj, ajajajajaj. Chyba Darkforce się troszeczkę pogubił. Kolejna wieżyczka Medivac się tutaj znalazły, no i GG.